Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Dzisiaj mam dla Was fajny programik, bardzo ciekawy. Mianowicie o co chodzi? Jak wiadomo, niektórzy mają bardzo, bardzo stare zdjęcia z jakichś starych telefonów. Tudzież mamy jakieś kiepskiej jakości fotografie z netu ściągnięte i tak dalej, i tak dalej. I dzięki temu programowi, który dzisiaj Wam pokażę, chodzi o program Upscaler, chyba się to tak mniej więcej wymawia, możemy polepszyć sobie jakość tych zdjęć. Oczywiście w grę wchodzi tak zwana sztuczna inteligencja, algorytmy, które poprawiają jakość tych obrazów. I co ciekawe, nie musimy korzystać z rzeczy w chmurze internetowych, tak? Bo wiadomo, że nie wiemy, co się z tymi rzeczami teoretycznie dzieje, gdzie te nasze zdjęcia lądują i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie, powiedzmy, polepszyć jakość zdjęć. Ja wam pokażę, że naprawdę fajnie, fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Również nie musimy posiadać do tego kartę RTX ze sztuczną inteligencją, jednostkami jakimiś tam dziwnymi, nie wiadomo i tak dalej, i tak dalej, za ciężkie pieniądze. Możemy to zrobić na własnym komputerze, na Linuxie do kompletu. Co jeszcze? No tyle, co ja będę gadał. Pokażę wam stronki programu, jak to wszystko mniej więcej wygląda. No a potem ogarniemy sobie sam program. Naprawdę efekty tego, jak ja sobie zobaczyłem, mam tutaj kilka przygotowanych zdjęć takich, to wow, naprawdę po prostu wow. Gorąco zapraszam. No i mamy tutaj stronkę internetową tego programu. A fajnie wygląda, świetnie jest zrobiona, podoba mi się taki fajny efekcik. Program się prezentuje w ten sposób, mamy informację oczywiście tutaj o kodzie źródłowym, bo to jest otwartoźródłowe jak najbardziej na GitHubie tutaj. Widzę, że człowiek ma tutaj również inne repozytoria, tudzież inne dziwne rzeczy sobie prowadzi. 7 sztuk tego wszystkiego jest, więc trochę tutaj rzeczy ogarnia. Oczywiście informacje co i jak działa, wszystko sobie tutaj można dostać. Tutaj mamy na przykład jeszcze inną stronkę internetową, na której są porównania, jak to wygląda przed, jak to wygląda po. Naprawdę nie wierzyłem, znaczy nie wierzyłem, no kurde, no właśnie. Ale się przekonałem sam, zresztą sami się przekonacie, zobaczycie, jak to sobie tutaj teges działa. Opiera się to wszystko teoretycznie i praktycznie o algorytmy Real-ESRGAN NCN Vulkan, czyli jest wymagana karta, która obsługuje Vulkana, bo to na tej zasadzie działa ten cały upscaling, AI i takie różne inne rzeczy. Nie wnikałem to naprawdę, ale głównie ten algorytm jest stosowany właśnie do anim, tego typu rzeczy, do polepszania. Ale bez problemu sobie to działa na zdjęciach, normalnych zdjęciach, zaraz to zobaczycie zresztą.
Teraz tak, na szybkości. Program można pobrać sobie jako AppImage'a. Ja preferuję coś takiego. Można go pobrać także na FlatHubie. Pewnie w repozytoriach też tam siedzi. Ja pobrałem sobie, żeby nie robić bałaganu, nie lubię flatpaków. Pobrałem sobie po prostu AppImage'a i z niego będę sobie tutaj korzystał, tak? Informacje co, gdzie, jak i tak dalej oczywiście są na stronkach internetowych dostępne jak najbardziej. Dobra, to już można sobie teoretycznie odpuścić, tak. Okej, jesteśmy u mnie na pulpicie, już wszystko ładnie, mam nadzieję, działa sobie. Co robimy, co robimy? Po pierwsze, to jest Endeavour OS, jakby się ktoś pytał, XFCE. No, dobra, uruchamiamy programiki, które będziemy potrzebować, czyli będziemy potrzebować do pokazania na pewno Nvidia. Jak to nam się zachowuje tutaj, bo oczywiście program korzysta z Vulkana, z karty graficznej. To jest zwykła 1660, super, nic wielkiego. Procek, tu jest mały potwór, ponieważ jest to 3900X Ryzen, 12 rdzeni, 24 wątki, maksimum 4,5 GHz, więc jest power, powiem to tak, jest tutaj power. I ten power się przydaje do tego typu rzeczy, naprawdę. Zresztą sami zobaczycie, jak to będzie się tutaj działać. Działać albo i nie działać. Teraz tak, potrzebujemy programiki tu, znaczy programiki, potrzebuję zdjęcia. Tu mam przygotowane parę. Tu mam parę przygotowanych, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem rzeczy. Tu nawet sobie już jedno testowałem i powiem wam, że jest o kurde. Powiem to tak. Oczywiście cudów się nie ma co spodziewać. On nie wiadomo, jeżeli nic w ogóle nie widać, to on nie stworzy wam zdjęcia, tak? To jest normalne. Ale to, co ten program potrafi, zresztą co ja tu będę opowiadał. Jedziemy, upscaler. Mam tutaj go ładnie zainstalowanego. Zawsze mi się odpala na drugim monitorze. Ok, program wygląda w ten sposób po uruchomieniu. Stój, kolego szalony. Mamy tutaj kilka opcji. Wybieramy sobie oczywiście zdjęcie, jakie chcemy mieć załadowane. Wybieramy sobie typ algorytmu. Ten to jest ten pierwszy, o którym wspominałem, to jest ten podstawowy, który korzysta ze skryptów AI i do kompletu jeszcze renderuje to poprzez Vulkana na karcie grafiki. Pozostałe to już zależy, naprawdę. Możecie próbować, na którym z nich będzie to wszystko lepiej po prostu ewentualnie wyglądało. Ja zostawiam ten standardowy, nie ma co. Możemy sobie zdublować upscalowanie. Czyli on normalnie robi chyba czterokrotnie do góry, plus jeszcze możemy to dwukrotnie powiększyć. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Folder wyjściowy damy sobie oczywiście do upscale, żeby był dokładnie taki sam. Zaawansowane. Możemy wybrać sobie, jaki format pliku, czy WebP, JPEG, PNG, a u mnie zostanie JPEG na przykład. No i tutaj za chwileczkę nam się pojawi taki, a co ja będę mówił na sucho, po prostu odpalmy to sobie.
Teraz tak, potrzebuję dostać się do tutaj upscale'a i zobaczmy pierwsze zdjęcie. No właśnie wybieram pierwsze zdjęcie, tylko coś mi tu chyba nie za bardzo działa. A bo to są gify. A gifa chyba nie można zrobić. A zobaczymy drugiego gifa, czy mogę zrobić. Już się napaliłem, że będę mógł gify tutaj wam pokazać, a widzę, że jednak nie. No nie, on gifów nie obsługuje. Musiałbym to przerzucić sobie do JPEGa, tak? No to zaraz to zrobię, sekundę. Dobra, słuchajcie, mam zrobione tutaj konwersję już na JPEGa, pozmieniane, wszystko elegancko. Teraz jak te zdjęcia wyglądają? 300 na 214, po powiększeniu wygląda to tak. To jest 300 na 238, wygląda to tak. Tu mam taki specjalnie, wziąłem sobie rozmazany tekst, który po powiększeniu jest jeszcze bardziej rozmazany. Piesek, proszę bardzo, który się też ładnie rozmazuje. I to jest nasze miniaturkowe, tak? Oryginał z miniaturki. Tak wygląda. Niezbyt fajnie, nie? No a tutaj mamy jakieś takie też jest troszeczkę delikatnie mówiąc rozmazany temat, tak? No to odpalamy sobie nasz programik piękny. Ubadzie, ja mam tego upscalera. Tutaj jest, proszę bardzo. No i odpala się na drugim monitorze zawsze, kurde, zawsze. Czyli tak. Bierzemy sobie tutaj główny mój katalog. Gdzie jest mój główny katalog? Tutaj, tutaj. Weźmy sobie na przykład, a ten samolot nie będzie z miniaturki, tak? To jest ten. Trzeba go dobrze tutaj ustawić. Do upscale, wynikowy dam sobie tutaj, dokładnie tak. Tu jest reszta wszystko chyba ogarnięte, powiem to w ten sposób. Tu to zostaje tak jak jest. Dobra, no to możecie sobie popatrzeć, a jeszcze tutaj nie zmieniłem. Oczywiście proszę. Tu jak mówiłem, wszystkie informacje o procesorze, zajętości i tak dalej macie. W tej chwili użycie grafiki jest 30%. Dlatego, że tu lecą mi teledyski i jeszcze nagrywam OBS-em, tak? Plus kamera do kompletu, więc karta ma co robić. No ale dobra, zaczynamy po kolei, proszę bardzo. To troszeczkę potrwa, mam nadzieję, że nie zbyt długo, bo to nie są jakieś wielkie zdjęcia, wielkie rzeczy. Jak widać, wszystko na razie leci na procesorze. 100% na procesor sobie wchodzi. Grafika tutaj jest oszczędzana, grafika jest przy niektórych rzeczach wykorzystywana. No i mamy gotowe, słuchajcie. Popatrzcie sobie, jak to wygląda. To jest oryginał, tak? A po robocie wygląda to tak. No jest różnica, nie?
Jest różnica, autentycznie jest i to zaje różnica. To jest jedno zdjątko. Weźmy sobie drugie. Weźmy sobie kolejne zdjęcie na przykład. A niech będzie to. Ono jest mocno rozmazane i tak dalej, tak? Wyjściówka jest upscale, jest ok. Tutaj mamy to wulkanowe. No to lecimy. Tu będzie miał trochę chyba więcej roboty. Zaraz zobaczymy, co z tego będzie. Aż ciekaw jestem, bo tego zdjęcia nie sprawdzałem. Tam parę fotografii różnych przeglądałem i tak dalej. Cudów nie było, to mówię od razu, że cudów nie było. Ale naprawdę jest... Wow. O kurde. O kurde. Ja wiem, że trochę to tak, no... Niektóre rzeczy, no nie jest w stanie wszystkiego odtworzyć, ale oczywiście można sobie stopień tego ustawić, tak? No tak jak mówiłem, jeżeli szczegóły są stracone, no to ten. Gdyby użyć innego, załóżmy tutaj protokołu, pewnie by było lepiej, tak? Można to sobie wszystko dostosować, ale mimo wszystko tekst jest skopany cały. Trzeba by użyć innego protokołu ewentualnie. Mogę spróbować teraz od razu przy was tutaj. Sharpen image, możemy dać sharpen na przykład, tak? No i zobaczymy, jak będzie po sharpen to wyglądało. Nie jest idealne, to jeszcze jeżeli by w ogóle zatrudnić do tego, tak? No chyba jest lepiej, bo przynajmniej da się to odczytać, prawda? Te twarze wyglądają dziwnie, jak jakieś kurde ten. Ale mimo wszystko, naprawdę mimo wszystko moim zdaniem jest bardzo, bardzo dobrze. Nie idealnie, ale robi to po prostu robotę. I widzicie, że inny algorytm i zupełnie inaczej nam to wszystko tutaj się po prostu prezentuje, tak? No tekst jest prawie do odczytania. A jakby na tym jeszcze trochę posiedzieć po prostu, to myślę, że w ogóle. Dobra, to w takim razie <clears throat> ja sobie teraz ogarnę resztę tutaj zdjątek i pokażę wam je potem na normalnym programie do przeglądania zdjęć i zobaczycie, jaka jest tutaj po prostu różnica. Widzimy się za chwilę. Dobra, mam chyba zrobione, słuchajcie, wszystkie zdjątka. Nie to, miałem to, bo normalnie jestem ten, no. Tak to wygląda w oryginale, tak? A tak to wygląda po zrobieniu. <laughs> O kurde.
Dwukrotne przybliżenie jeszcze tematu. To jest różnica, nie? <laughs> Kurde. <laughs> No właśnie. Coś niesamowitego. Ale im prostszy kształt, tym lepiej mu to idzie, tak? Widać było na tych zdjęciach tamtych, że no... A tutaj ostre, że szok. No i teraz obiecałem oczywiście na samą końcóweczkę już tutaj. Obiecałem pokazać, jak to będzie wyglądało no, w normalnym programie, tak? W normalnym programie. No i teraz, kurczę, żeby tutaj zrobić to jakoś sensownie, jedno pod drugim. No okej, to jest oryginał, tak? To jest oryginał. To jest jedna przeróbka. No wiem, że to jest rozmazane, że ten, ale naprawdę, mimo wszystko, nie? Tu są jeszcze różne wersje tego, w ten sposób. Więc można to jakoś w miarę jeszcze poustawiać. Tu jest kolejne zdjęcie takie, tego typu. Tak to wygląda, a po przerobieniu, no twarze są trochę zniekształcone, ale mimo wszystko jest ok. Tekst. Proszę bardzo, tekst wygląda w ten sposób, a po przerobieniu <laughs> wygląda tak. To idzie już zrozumieć i tak jak mówię, tam trzeba sobie odpowiedni algorytm wybrać, tak? Bo ja dałem po prostu taki, żeby ten. No ale kurde, no chyba jest różnica, prawda? No i ten piesek nasz kochany, on wygląda w ten sposób, a po powiększeniu, <laughs> o kurde. <laughs> Pytania? <laughs> Bo ja nie mam żadnych w sumie. <laughs> Ja w sumie szczerze mówiąc nie mam żadnych pytań. No i to nasze zdjęcie oczywiście, tak? Proszę bardzo. Po przeróbce. No i tak możemy się w naszym fajnym pingwinie, domowym pingwinie tutaj pobawić trochę, tak? Bez żadnych... O kurde. Robi to robotę. Robi naprawdę to po prostu robotę. Dobra, kończymy ten materiał. Mam nadzieję, że programik się oczywiście znowu przyda. Taka mała zajawka mnie wzięła na ten. Mi się trochę ten programik przyda, bo mam parę zdjęć skopanych z dawnych, dawnych lat. Albo malutkich w ogóle zdjęć i myślę, że będzie można z tego zrobić po prostu coś dużo bardziej sensowniejszego, powiem tak, bo no kurde, coś się drze strasznie. Mimo wszystko, tak, no naprawdę mimo wszystko jest szok. Świat Linuksa. Bartek z kanału Świat Linuksa się kłania, gorąco pozdrawiam. Trzymajcie się do następnego, miłego. Cześć, papa.